Witamy Państwa na tym meczu towarzyskim. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
W sparingach reprezentacji selekcjonerzy często testują nowych piłkarzy lub alternatywną taktykę. Zobaczmy, czym nas dzisiaj zaskoczą.
W dzisiejszym spotkaniu Walia zagra przeciwko reprezentacji Szwajcarii. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Obecnie w zasadzie trudno wyobrazić sobie mecz bez gwizdka sędziego, a w początkach futbolu przez wiele lat arbitrzy musieli sobie radzić bez tego prostego przyrządu.
Gwizdki wprowadzono w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym, czyli istotnie długo po rozpoczęciu pierwszych rozgrywek ligowych. Zapewne z troski o gardła i struny głosowe sędziów.
Zobaczmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Szwajcarzy. W bramce stanie Yann Sommer. W formacji obronnej Nico Elvedi wystąpi za Akanjim. Denis Zakaria oraz Granit Xhaka będą walczyć o panowanie w środku pomocy. A z przodu zobaczymy dwóch napastników. Znakomicie bramkarz. Wrzutka w pole karne. Piłka wychodzi na aut tuż przy chorągiewce, niespełna metr w bok i byłby rożny.
Okazja do dośrodkowania. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Shaqiri. Wymiana podań między dwójką graczy. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Xhaka! Niecelny strzał, nie ma gola. Xhaka. Manuel Akanji. Seferović. Shaqiri. Zakaria. Trochę się zbliżył do pola karnego. Szansa na dośrodkowanie. Grając piłką zmuszają rywala do... Shaqiri! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. Ależ on panuje nad piłką. Ramsey. Seferović. Rodriguez. No, widać wyraźnie, że nie zamierzają grać wysokim pressingiem. Podają piłkę, szukają luki. Xhaka. Xhaka utrzymuje się przy piłce. Klepią między sobą, próbują uśpić rywali, szukając dogodnego momentu na piłkę idealnie za plecy obrońców. Niewykorzystana szansa z rzutu rożnego. Szwajcaria za chwilę wznowi zza linii bocznej. Manuel Akanji. Xhaka. Co teraz wymyśli? Ruszył z piłką do przodu. Dobrze wycofują piłkę. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli. No, teraz widzimy, jak ładnie przymierzył. Bramkarz niewiele tu chyba mógł zdziałać. Czyste, mocne, bardzo precyzyjne uderzenie. Brawo! Aż przyjemnie się patrzy na takie powtórki.
Zaczynamy od środka. Szwajcarzy prowadzą. Ma sporo możliwości. Zbliża się do pola karnego. W pole karne będzie ciężko. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Seferowicz. Xhaka. Genialne podanie piętą. Zobaczymy, co teraz zrobi. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Ramsey. Niestety strata piłki. Seferowicz. Serią podań próbują uśpić czujność przeciwników, znaleźć dogodny moment do szybkiego ataku na bramkę. Shaqiri, rzut rożnego. Shaqiri celnie wycofują piłkę. Embolo! Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. No, dwa do zera, to już bezpieczny wynik. Ramsey.
Davis.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Xhaka. Blisko pole karne, może strzelać.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes.
Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Może teraz zacentrować. Sędzia puszcza grę, będzie zagranie w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu towarzyskiego. Było dość ciekawie.
Zgadza się. Mam nadzieję, że utrzymają formę po przerwie.
To jest jego dzień, to jest jego mecz. Wspaniale wszedł w to spotkanie i jest najlepszy w zespole.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Po przerwie grę wznowili Szwajcarzy. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Powoli konstruują akcję, uważają, żeby nie stracić piłki. Ależ przeczytał to jak profesor. Ramsey. Dobra pozycja do oddania strzału. Niedobra wrzutka, za słabo, za nisko, prosto do rywala. Allen. Ładnie rozwija się ta akcja. I proszę, udało się, znów przy piłce. Ma czas, żeby dośrodkować. Ma piłkę, co teraz zrobi? Gareth Bale będzie chyba podawał. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadków. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Seferowicz. Xhaka. Shaqiri. Embolo! Jakimś cudem to obronił.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
Do końca meczu jeszcze pół godziny.
Xhaka. Shaqiri. Seferović. Shaqiri. Idzie z piłką do przodu. O, dobrze. Co za obrona najwyższej klasy parada. Shaqiri, rzut rożnego. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie.
Dali radę wybić, ale znowu przy piłce rywale.
Rodriguez.
Okazja do dośrodkowania.
Xhaka.
Atakują wzdłuż bocznej linii.
Zakaria.
Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki.
Ramsey. Ciekawe, jak to rozwiąże. Gareth Bale. No i strata piłki. Rodriguez. Xhaka. Próba uruchomienia drugiego skrzydła. Seferović. Coś może się z tego rozwinąć. Zakaria. Shaqiri. Granit Xhaka. Odegranie z powrotem. Jest szansa na kontratak.
Będziemy mieli wrzut z autu.
Za schodzącego z boiska reprezentanta Szwajcarii wejdzie kolega z ławki. Davies. Ramsey. Cierpliwie szukają bramki kontaktowej, choć są pewnie cali w nerwach. Szwajcaria teraz przy piłce. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Atak Szwajcarów. Xhaka.
Seferowicz.
Granit Xhaka. Co teraz zrobi? Granit Xhaka. Shaqiri. Kolejne podanie dociera do adresata. Dziś pod tym względem wypadają znakomicie.
I to jest coś, co w którymś momencie robi różnicę. Wysoki procent dokładnych podań.
Xhaka. Fabian Schär. Shaqiri. Blisko pole karne, może strzelać. Shaqiri.
Edimilson Fernandes.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Seferowicz. Rodriguez.
Podanie w szesnastkę w stronę kolegów.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. Bez wątpienia wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
Owszem, niby to tylko sparing, ale wysokie morale może być ważne w meczach o punkt.
Kibice biją mu brawo i w pełni zasłużenie, bo zagrał dzisiaj naprawdę fantastycznie.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.